Szanowni Państwo, kochani moi, pomarudziliśmy na wieść, że dziewczyny wejdą do Ultimate Team, pośmialiśmy się z tego i tak dalej, ale stoimy przed faktem dokonanym i trzeba albo spróbować wziąć tego byka za rogi, albo całkiem nie grać. Dlatego dzisiaj podzielę się z wami moimi obserwacjami na temat tego, ile tak naprawdę możemy mieć grywalnych dziewczyn na premierę EA Sports FC i w celu tym przejrzałem osobiście wszystkie dziewczyny dostępne po ostatniej aktualizacji FIFA 23, bo ich oceny w FC24 będą podobne, choć musimy pamiętać, że tam pojawi się jeszcze więcej drużyn kobiecych, więc naturalnie na pewno będzie jeszcze kilka użytecznych piłkarek, których my obecnie nie mamy prawa znać, no bo kto by przewidział realnie ich oceny ogólne i umiejętności, co jest przecież absolutnym wymysłem EA. Jako ciekawostkę pokażę, że tak wyglądały oceny najlepszych dziewczyn na premierę FIFA 23, a tak z kolei prezentują się przy nich najlepsi faceci i różnice są bardzo niewielkie, natomiast pamiętać musimy o fakcie, że te dziewczyny pochodzą z zaledwie dwóch lig i kilku, może kilkunastu reprezentacji dostępnych na premierę gry, a mężczyźni pochodzą z lig około 30, czyli gdybyśmy w takim systemie mieli 30 lig kobiecych, okazałoby się może, że mężczyźni nie byliby żadną konkurencją. Jednocześnie jako inną ciekawostkę odnośnie FIFA 23 pokażę tylko, że zrobiłem sobie kilka dni temu screena pewnego TikToka, na którym to jeden z graczy przeprowadził test realnego tempa u najszybszej piłkarki oraz najszybszego piłkarza, polegający na przebiegnięciu nimi od jednego pola karnego do drugiego w linii prostej. No i jak się okazało, pani Smith jest realnie szybsza od Kyliana Mbappe. No i to jest taka jedna mała uwaga dla osób, które wciąż uważają, że można olać dziewczyny, bo one niewiele zmienią. Natomiast przeglądając już faktycznie te zawodniczki na 2 miesiące przed premierą EA Sports FC, no mam wrażenie, że jednak wiele z nich odpadnie, nawet w swych najlepszych wersjach. No bo na przykład mamy tutaj panią Dan, fantastyczne statystyki w środku pola, 4 gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi, aż 89 tempa, no ogólnie to jest poziom Valverde, na premierę gry karta wymarzona, a tymczasem wzrost 155 cm, 10 cm mniej od legendarnego Maradony, a do tego mówimy tutaj o zawodniczce w środku pola i o ile w becie gry EA Sports FC grało mi się dobrze na SP nawet zawodnikami mierzącymi po 170 cm wzrostu, tak ten wzrost będzie tutaj już jednak chyba wykluczający. Obok Labonta bardzo dobre statystyki do hybrydy za 20 tysięcy monet na premierę gry, wzrost na SP 155. Dalej piłkarka na Elos z PSG, statystyki konkurencyjne dla niemalże każdego piłkarza na tej pozycji, wzrost 160 cm, no a do tego 64 fizyczności, więc pomijając mobilność i umiejętności, sam zasięg nóg przy przecinaniu podań może być tutaj wielkim problemem, nie mówiąc o wspieraniu defensywy grą głową, no bo chociaż faktycznie te główki działają w taki sposób, że niscy zawodnicy mają większą szansę na wygranie pojedynku powietrznego, to chyba jednak jest niemożliwe, żeby ktoś o 25 cm niższy od napastnika miał szansę zaorać go w powietrzu.
Dalej, Kirby, 157 cm, tylko że to jest pozycja ofensywna, no i w teorii ona może poradzić sobie na przykład na skrzydle, no i tak samo Debinia. Wzrost znowu bardzo kiepski, ale overall, jak i ogólne statystyki bardzo dobre, a do tego 5 gwiazdek sztuczek oraz słabszej nogi, więc no tutaj trudno to określić, jak wielki pożytek może być z tych zawodniczek z racji na ich ogólną wielkość. Natomiast przedstawię wam teraz piłkarki, którym centymetrów jakoś nadzwyczajnie nie brakuje i które nawet na premierę FIFA 23 miałyby wielkie szanse, by być użytecznymi w Ultimate Team. Na początek oczywiście KR, gwiazda z okładki gry, 91 overalla, bardzo dobre wszelkie statystyki, co ważne, nieco grubsza sylwetka, a do tego aż 88 siły. Małe są szanse, żeby była ona lepsza od Mbappe, ale mimo wszystko nie ma szans, żeby ona przeszła przez grę niezauważona. Obok koleżanka Reiten, statystyki na poziomie ikony, może nieco słabsze strzały, ale jak wiemy, z takimi uderzeniami na skrzydle będzie się dało najpewniej przetrwać przez jakieś chociaż 3 miesiące po premierze. No i ostatnia ciekawa zawodniczka z Chelsea, czyli Harder, wyróżnia się może trochę mniej od koleżanek, ale jako SPO dorównuje niemalże niektórym podstawowym kartom bohaterów. Dalej, Manchester City i Kelly, czyli kolejna skrzydłowa mająca 90 tempa, niezły dribbling, 4 gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi. Po drugiej stronie jeszcze lepiej, 92 pace'a, 87 overalla, statystyki jak z karty ikony, ogólnie piłkarka bardzo podobna do Insigne, wyższa od niego raptem o 1 cm, ale skoro niskimi zawodnikami całkiem nieźle gra się w EA Sports FC, no trudno tu szukać jakichś poważnych wad. Następna zawodniczka to Kusai, 78 overalla, ale za to 95 tempa, więc no przynajmniej na jakiś miesiąc po premierze gry to będzie raczej przyciągać uwagę graczy. Zgodnie z oczekiwaniami często jest jednak znaleźć użyteczne dziewczyny w defensywie, bo im bardzo często brakuje na ten moment tempa, a nawet jeśli to tempo jest, jak w przypadku pani Letitie, to mimo wszystko 171 cm może być problemem nawet na premierę gry. Wiele ciekawego dzieje się natomiast w Olympiku Lyon i ogólnie w lidze francuskiej. Może będą jakieś transfery i coś się tam pozmienia, ale na ten moment mamy tutaj ciekawą piłkarkę z tempem notowaną na 94 pod podstawowe zgranie chociażby dla Mbappe. Obok koleżanka na ataku, nieco wolniejsza, jednak z takimi strzałami i ogólnymi umiejętnościami no nie przejdzie raczej niezauważona przez graczy. No i nawet idąc na bramkę mamy tu panią Endler, która ma 88 skilla, a do tego mierzy 183 cm wzrostu, więc no jest to już duże podobieństwo do Ikera Casillasa, który w FIFA 23 nie był jakimś wybitnym bramkarzem, ale był najczęściej używanym golkiperem wśród ikon.
Z kolei w środku pomocy widzimy jeszcze jedną koleżankę mającą podstawowe pojęcie o każdym elemencie gry, a do tego 4 gwiazdki sztuczek oraz 5 słabszej nogi, więc no Renato Sanches doczekał się konkurencji i to może nie jedynej, bo po drugiej stronie znalazła się jeszcze jedna utalentowana zawodniczka, chociaż w tym przypadku pod znakiem zapytania stawia ją już wzrost. Zmieniamy klub i w PSG trafiamy na Dani, kolejną piłkarkę, która świetnie prezentuje się zarówno na skrzydle, jak i szpicy. Nie doszukałem się w niej żadnych wad pozwalających mi sądzić, że będzie ona słaba w EA Sports FC 24 i już prędzej można pomyśleć coś takiego o jej koleżance zza pleców, która wzrostowo przypomina N'Golo Kante, ma 87 skilla i podstawowe pojęcie o wszystkim, ale realnie najlepsze umiejętności to drybling i obrona ocenione na 83. Więc pytanie, no skąd się wziął ten overall, bo tak podnieść ocenę ogólną, no nie potrafi chyba nawet żadna reputacja międzynarodowa. Idąc dalej, witamy się z Press, która ma wszelkie podstawy do bycia użyteczną, 4 gwiazdki sztuczek, 92 tempa, dobre strzały, podstawowe podania itd. itp. Może tempo nieco gorzej wygląda u Katoto, lecz chociaż nie wiem kto to, 90 strzałów, a do tego wzrost wynoszący w tym przypadku aż 177 cm, no ogólnie rzecz mówiąc, no wygląda to poważnie. Dalej, Swanson, 87 skilla, 93 tempa, gwiazdek ogólnie 9 na 10, no i dlatego widzimy od razu, że żeby Insigne dorównał tej pani, tak jak wygląda ona obecnie, musiałby otrzymać kilka kart specjalnych. Dalej, Nagasato, SPO, podstawowe statystyki na start gry, ale znowu zawodniczka napakowana gwiazdkami sztuczek oraz słabszej nogi. Koleżanka obok ma przede wszystkim tempo, choć no to taka karta bardziej na pierwszy tydzień gry. Williams wygląda już nieco poważniej, bo znowu nie dość, że mamy dużo pace'a, to także podstawowe strzały, sztuczki 172 cm, więc to nie jest już źle. A jeszcze lepiej sprawa ma się u pani Lavel, 87 skilla na SPO, do tego 88 tempa, ogólnie umiejętności, jakie trudno znaleźć wśród mężczyzn, pomijając oczywiście ikony. No i wisienka na torcie Sofia Smith, czyli najszybsza zawodniczka, no i ogólnie najszybszy człowiek w FIFA 23, bo jak wspomniałem, Mbappe przy niej wymięka, więc no koło tej dziewczyny gracze na pewno nie przejdą obojętnie, tak jak nie przejdą obojętnie obok Morgan, bo to jest jedna z tych piłkarek, którą chociaż ze słyszenia znają osoby nieinteresujące się kobiecym futbolem, co sugeruje nam, że jest ona dobra, a że jest dobra, potwierdzają z kolei statystyki na poziomie ikony. Kolejna dziewczyna, Rodman, no nie pierwsza skrzydłowa z niesamowitym tempem, sztuczkami, podstawowymi umiejętnościami itd. Caruso, bardzo dobre statystyki w środku pola, jedyny minus 165 cm, no bo to może, ale nie musi być za mało. A tu z kolei kolejny wyjątek na SO, 83 tempa, 84 defa, no tylko ten wzrost znowu w tym przypadku stawia nam zawodniczkę pod znakiem zapytania. Rosucci, nie pierwsza piłkarka w środku pola, mająca podstawowe pojęcie o wszystkim, mogąca przydać się chociażby do pierwszych składów po premierze gry, no i nasza Ewa Pajor. O niej prawie każdy słyszał, bo jest Polką, no i co by nie mówić, mamy tutaj statystyki niemalże jak u jakiegoś Ronaldo Nazario wersji Baby, a jak pamiętamy, ta karta na premierę chodzi za jakieś 2 miliony monet. Przedostatnia z piłkarek na SO, która może coś znaczyć, to koleżanka Ewy. W tym przypadku oprócz tempa mamy także wzrost wynoszący więcej niż u Cordoby, no którym przecież gracze bawią się w Ultimate Team, no więc tej pani nie skreślamy i to samo tyczy się brąz, no bo chociaż na prawej obronie jest może nieco zbyt wolna, to z takimi umiejętnościami o małe są szanse, że będzie ona bezużyteczna w środku pola, chociaż nie dorówna z pewnością Putellas. De Bruyne, jak i każdy inny chłop, wymięka przy tej zawodniczce ze statystykami, jak i gwiazdkami sztuczek niemalże jak u jakiegoś Zidana. Obok Hiszpanki znalazła się nieco skromniejsza, ale równie dobrze wyglądająca koleżanka z tego względu, że jest tempo, wzrost, obrona, fizyczność i tak dalej. Chociaż jeszcze lepiej prezentuje się Paredes na SO, czyli najlepsza zawodniczka na tej pozycji, no bo tutaj mamy już wszystko. Fizyczność, 90 defa, 82 tempa i wzrost, który wcale nie musi wykluczyć tej piłkarki z gry. Natomiast ostatnia zawodniczka, którą znalazłem, występuje na lewym skrzydle, no ale ma takie statystyki, że może grać zarówno na SP, jak i na padzie. No i przypominam, ona oraz Hiszpanki pojawią się w Ultimate Team, ponieważ w FC24 będzie żeńska liga hiszpańska, więc tak to wygląda. Póki co co najmniej 30 zawodniczek, które mogą liczyć się w Ultimate Team już na premierę. Ich statystyki na pewno się nieco zmienią, ale trudno przewidzieć, co tam dokładnie zrobi EA, która z nich nieco osłabnie, a która się polepszy, no bo mówimy tutaj mimo wszystko o futbolu, który będąc obiektywnym, stoi na poziomie amatorskim w porównaniu do mężczyzn i trudno powiedzieć, czym EA kieruje się, tworząc te statystyki, no może je po prostu wymyśla. A jednocześnie przypominam, że w EA Sports FC będzie więcej piłkarek z racji właśnie na nowo dodane kluby, więc mają one szansę jeszcze bardziej zaznaczyć swoją dominację, choć no mimo wszystko, co jasne, dziewczyny, które tutaj widzieliście, i tak na 99%, czy tego chcecie, czy nie, zauważycie w Ultimate Team w EA Sports FC 24. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!